Ta kobieta nie usiądzie przy stole wigilijnym ze swoimi najbliższymi, ponieważ zginęli w wypadku drogowym, jadąc na święta. Dlatego bądź rozważnym i odpowiedzialnym kierującym. Nie prowadź pojazdu, będąc pod wpływem alkoholu czy też narkotyków. Przewiduj sytuacje niebezpieczne. Nie korzystaj z telefonu podczas jazdy. Zwolnij, dostosuj prędkość do panujących warunków na drodze. Jest to niezwykle istotne, zwłaszcza zimą. Zbliżając się do przejścia dla pieszych, zachowaj szczególną ostrożność. Obserwuj drogę, aby nie narazić na niebezpieczeństwo pieszego. Gdy pieszo poruszasz się po drodze, zadbaj o swoją widoczność. Używaj elementów odblaskowych. Życzymy zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku oraz bezpieczeństwa na drodze.